Ale złotóweczka, dziękujemy, pan Broku, złotóweczka. Zacny Dawid 10 zł, wpłacamy po raz piąty miłej niedzieli, Przemek 10 zł, jedziemy dalej, chłopaki. Benio 10 zł, to jest niesamowite, pozdro czwarty celi, czwarta wpłata, szacun dla was, fifacze. Anonimowy bogacz 5 dych, Paweł z Gorzowa 30 zł, 3 zł, przepraszam, pozdro od Zielony Gorzów, pytanie do Nixema, czy zrobisz salto na razie, bo salto to robi mój język, chłopie, co tu się dzieje, to jest po prostu niepojęte, ja troszeczkę zwolnię jednak mimo wszystko, bo jest... Wow, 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 Jolo Manolo, 5 zł, pozdrawiam Ząbkowice i Wili Alifa, Ska schodzi w dół, dzięki piękne. Szwagier Nyxioma, jak myślisz, co najlepiej kupić jako prezent na święta Bożego Narodzenia, 4 zł, ja myślę, że jak najbardziej najlepszym prezentem obecnie będą wpłaty tutaj na cel charytatywny dla Filipka 20 zł, no to teraz lecimy po 103%, Arteta the best, anonimowy pomagasz 10 zł, Kubuś 20 zł, Milenka zrobiła pyszne śniadanko, pomagam dalej i liczę na obiadek, a jak Marcin i Nasia 20 zł, pozdrawiamy was, Szpienkowski 63 zł, no i miałem wpłacać po 50 ziko, ale niech będzie więcej. Jasiu, jak bijemy czwarty cel, to na żywo Nyxiom się waży. <laughs>
Nie mamy tego dźwigu.
Nie mamy wagi. <laughs> Konrad Złotóweczka, witam chłopaki, bardzo was szanuję za to, co robicie, oglądam od pierwszej edycji, oby tak dalej, życzę wesołych świąt i jak najbardziej zdrowia, bo to jest najważniejsze. Limonka, jedziemy po piąty cel w półtorej godziny, 50 zł, dziękujemy. Marcin 3 zł, 50 groszy, kolejna wpłata po kolejną skarbonkę, jesteście niesamowici ludzie. Damian Iza 6 zł, 4 grosze, zerujemy konto, hashtag fantasy pomaga, piąty cel będzie koło 17.
<laughs> Koło chyba 11.
Będzie koło 12. Liverpool, You Never Walk Alone 100 zł, a dziękujemy za 100 zł. Co tu się wyprawia? Szok, super inicjatywa, 10 zł, Piorunek, niesamowita robota, chłopaki, pozdrawiam, 2 zł. Mrozynie 89, 100 zł, gdzie jesteście? No dobra, przy okazji zostało 9H, pozdrawiam czat inspirujący, przy okazji dorzucam małą cegiełkę, hashtag Team Kamyk, Marcin Ziółkowski 20 zł, to jedziemy do piątej skarbonki, pozdrowienia dla wszystkich, Brzedzik 3 zł, lecimy, nie śpimy, pozdro z Wejherowa, Maciek Ta 3 zł, niech Nixem zatańczy jak na samym początku live'a, żeby ludzie wpłacali więcej, ale nie pomagasz, 10 zł, dziękujemy, salut mi familia, cała ekipa i czat wspierający Mateo, 10 zł, jak co roku musi być cegiełka, pozdro dla was chłopaki. Świąteczny joint, 20 zł dla mojego imiennika, również płacę, to ty nam zamyka kupon, jeżeli wygram, to płacam 250 zł, fan ekipy Fantasy, chłopaki, trzymam kciuki, 30 zł, anonimowy pomagasz 20 zł, panowie, mega robota, pozdrawiam, Maciek Zakrzewski 50 zł, dobra, lecimy, pozdro chłopaki, Adix 100 zł, lecimy, nie śpimy, kończymy ten cel i lecimy po następny, pozdrawiam 20 zł, Damian 10 zł, pozdrawiam was serdecznie, no to jak czwarty to czwórka, pozdro chłopaki, 4 zł, anonimowy pomagasz 9 zł, cudowna akcja, pozdrawiam się do robota, Marcin 50 zł, pozdro chłopaki, lecimy dur, Jakub Kuik 5 zł, Jazda, Barek, Burka, Kamyka 2 zł, Au, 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 dziękujemy bardzo serdecznie, pozdrawiam, lecimy po 100%, 10 zł, Trox za karierę, 20 zł, no jak wszyscy to wszyscy, żeby nie... Przebijaj to szybciej! Anonimowy wymagasz 100 zł, dziękuję, Chlebek 1 zł, dziękuję bardzo, pozdrawiam chłopaki, robicie niesamowitą robotę, trzymajcie się, Aldona 5 zł, ogień, jedziemy z tym, kto jak nie wie, jak fifacze to zrobią, Michał 5 zł, dobra S, prawie 10 zł, lecimy, dur, Mateusz był trzeci, te cele, teraz czwarty, pozdrowienia zawsze panowie, dziękuję bardzo serdecznie, Misiek 30 zł, to nie dałem rady, więc teraz nadrabiam, 50 zł od Arka, 20 zł od Seby, powodzenia w osiągnięciu czwartego celu, Salon Gierczak, pozdrawiamy bardzo serdecznie, dziękujemy za dwójkę, Tomaszek, nie wiemy ile, ale najważniejsze, że przelał, dziękujemy pięknie, Bydgoski zawiesza 2 zł, Jacobs 10 zł, czy tam Jakobs, Kronuk, cokolwiek, pozdrawiam cię plutko, Danielo 3 zł, jak każdy czatu płaci 3 zł, to będzie 100% w kilka sekund, dokładnie tak. Szymon 5 zł, Sławek G 10 zł, dziękujemy, 7 lat z wami, robicie świetną panowie, pozdrowienia do całej ekipy, anonimowy pomagacz!
500 kuźwa mać złotych! Mecenas 20 złotych. Pozdrowienia dla wszystkich, którzy wpłacają tę akcję. Damian 5 złotych, oglądam was od 6 lat. Jesteście najlepsi, co sądzicie o Leeds United. Świetny klub, dziękujemy. Klisi, świetnie. Kapi, dziękujemy. Pierwszy raz jestem u was i jak pomogę, jak nie pomogę, jak pomogę, oczywiście, że pomoże. Dlaczego by nie, jak, tak. 5 złotych, Przemek, złotóweczka, ja się pytam, gdzie jest Krecik? Krecika nie ma, Amadeusz Ferrari Rosik, dzięki piękne. Tata przelał coś tam na konto, teraz płacę już kolejny cel, tak naprawdę to był po prostu Amadeusz, ale dziękujemy za 5 zł, fantastycznie. Klocho 50, 91, 50 zł, nawet 29%. Pozdrawiam z Bydgoszczy, anonimowy pomagacz, hashtag pomagam, 20 zł, miłość, trzymajcie Filipku, jesteśmy z tobą, hashtag fantasy pomaga, 10 zł. Jak myślicie, kto wygra Premier League, 20 zł, Adam już 3 cele osiągnięto, teraz czwarty, mała cegierka ode mnie, pozdrowienia z Knurowa.
Jak kto wygra Premier League? Chelsea. <laughs> Chlebek, pozdrawiam króla woleja oraz właściciela kanału Głaz TV. Anonimowo.